W jaki sposób Pani zdaniem należy wyróżniać dobrego pracownika?
Jakimś dobrym słowem.
Należy w jakiś sposób dać odczuć pracownikowi, aby inni pracownicy odczuli, jego koledzy z pracy, że ten pracownik jest lepszy.
Najlepiej byłoby, gdyby szef, jako szef mógł każdemu pracownikowi po każdej wykonanej pracy mógł powiedzieć kilka ciepłych słów.
Nagroda w formie uśmiechu, dobrego słowa.
Człowiek szuka pracy. Takie hasło można by spokojnie odnieść do dnia dzisiejszego. Praca szuka człowieka, chciałoby się powiedzieć o pogodnych latach siedemdziesiątych. Praca była, trzeba stwierdzić, rzeczywiście na każde zawołanie pracownika, a nawet bez zawołania.
Ilu kierowców dzisiaj nie przyszło do pracy?
Dzisiaj pozwoliło sobie nie przyjść do pracy dwunastu kierowców. No, w skali miesięcznej jest to rachunek dosyć prosty, sięgający gdzieś liczby czterystu kierowców.
Ile osób nie przyszło w Wandzie do pracy w pierwszej połowie listopada?
W pierwszej połowie listopada przeciętnie, tak jak w ciągu całego roku, nie przychodzi do pracy około stu i ponad sto osób.
Średnio miesięcznie nieobecnych jest dwadzieścia pięć osób.
Straty z tego tytułu, jakie zakład ponosi, czy jakie zakład w zasadzie mógłby ponosić, wynoszą przeciętnie w skali rocznej około pięćdziesiąt milionów złotych wartości w cenach zbytu. To jest około osiemset sztuk dziennie.
osiemset sztuk sweterków czy innych wyrobów, tak?
Tak.
Czas oczekiwania na autobus przez pasażera jest czasem bezpowrotnie stracony.
Nieodwracalnie straconym. Tego czasu nie jest w stanie mu nikt zwrócić.
Absencja nieusprawiedliwiona w tym roku wynosiła sto dziewięć osób dziennie.
To oczywiście średnio.
Oczywiście średnio.
Trzeba przerzucać sprzedawców z jednego stoiska do drugiego, do takiego stoiska, w którym jest w tej chwili większy ruch, bo oczywiście ten ruch jest, powiedzmy, związany z sezonowością i tak dalej.
No a co się dzieje, jak nie przyjdzie kasjerka do pracy?
Jak nie przyjdzie kasjerka, to jest jeszcze gorzej.
U nas w hucie mamy szereg nowych form, które wypracowaliśmy w naszej organizacji zakładowej. Między innymi wprowadziliśmy trzystopniową odznakę zasłużony dla huty. Stosujemy w hucie, mówiąc tak symbolicznie, lipcowe godziny szczerości. Celem po prostu, celem po prostu realizacji zadań i wszystkich przedsięwzięć.
Coraz więcej haseł o dobrej robocie i jej ludziach, coraz więcej przemówień. Tym bardziej dawało to do myślenia. Coś jednak musiało być nie tak z tą pracą. Społeczeństwo udawało, że dobrze pracuje, a państwo, że dobrze za to płaci.
Zbieramy pracowników naszego zakładu, najlepszy aktyw, tak partyjny, jak i związkowy, jak i część bezpartyjną załogi.
Wywozimy poza teren miasta do miejscowości atrakcyjnych. Tam spotykamy się w takim nastroju kameralnym przy obiedzie. Towarzyszom tym dajemy wyróżnienia w postaci nagród pieniężnych. Rodzi się tam szereg cennych inicjatyw.
Czy praca socjalistyczna różniła się od zwykłej? Musiała się różnić, skoro zostały wymyślone socjalistyczna dyscyplina, brygady pracy socjalistycznej czy socjalistyczne współzawodnictwo. Wnikliwi badacze epoki twierdzą, że przymiotnik socjalistyczny zmieniał zasadniczo znaczenie rzeczownika, do którego się odnosił. Na przykład socjalistyczna moralność, socjalistyczna praworządność, względnie socjalistyczna twórczość.
Stanisław Woźnica, składacz rur. Henryk Bojarski, drugi operator agregatu. Tadeusz Kluszczyński, suwnicowy. Edward Wójcik, oczyszczacz. Proszę Państwa, to tylko część osób, które porzuciły pracę bez jakiegokolwiek uprzedzenia.
Z pewną niepozbawioną żalu rezerwą można dziś przyznać rację teoretykom socjalizmu. Jeżeli bowiem, a czemu by nie, traktować serio teorię Darwina o pochodzeniu człowieka od małpy, to treścią i jedynym celem naszego życia powinna być niczym nieskrępowana, radosna zabawa. O żadnej ciężkiej pracy, ofiarnej pracy nie może być mowy, chyba że dla przyjemności.
Pisej ma dwanaście lat, mieszka w Kambodży.
គ្រួសារខ្ញុំមាន
Mam ojca, matkę i siostrę.
ប៉ា ម៉ាក់ ប្អូនខ្ញុំពេលនោះប៉ាខ្ញុំគាត់មានស្រី ទៅ
Mój ojciec miał romans z inną kobietą.
ក៏ម៉ែខ្ញុំ
Zaczął bić matkę.
គិតវាយម៉ែខ្ញុំ
Potem rodzice się rozwiedli.
ក៏ទៅក៏ម៉ែខ្ញុំទៅគាត់លេងគ្នាម៉ាក់ខ្ញុំក៏ អត់មានលុយខ្ញុំ ដើររើស រើសសបក កំប៉ុងបានលក់ឲ្យគេយកលុយមកទិញកឲ្យម៉ែ ដាំបាយហូប ហើយក៏
Nie mamy pieniędzy, więc zbieramy śmieci. Zbieramy puszki i plastiki, żeby mieć pieniądze na ryż.
ឬស្អែកអីទៅខ្ញុំទៅរើស ទៀត
Następnego dnia znowu pójdę.
នៅបីនាក់ បីនាក់ម៉ែ កូន កូនទី មួយអាយុដប់ពីរ ឆ្នាំ កូនទីពីរ
Mam dwoje dzieci. Starsze ma dwanaście lat.
Neang ma trzydzieści sześć lat.
អាយុប្រាំឆ្នាំសុំ គេ តាំងពីអាយុវាបាន មួយ ខែ បួន
Młodsze ma pięć lat. Adoptowałam ją, gdy miała miesiąc.
បួន ដប់។